Witam Państwa, Dariusz Szpakowski, wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Jacek Laskowski.
Dzień dobry Państwu, zapraszamy na wspólne emocje.
Gwizdek sędziego i rozpoczęcie meczu. Na ekranach widzimy, jak zespół będzie ustawiony na boisku. Mamy tutaj system cztery pięć jeden, czterech obrońców, pięciu pomocników i jeden głową w kierunku bramki. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. No szkoda, nie udało się opanować piłki. No, może być groźnie. Spokojnie, powoli budują ten atak, nie spieszą się, nie chcą zrobić czegoś pochopnie. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Jest zawodnik na czystej pozycji. Fetfatzidis! Zobaczmy to jeszcze raz. Wymija obrońców i tańczy, jakby piłka była przyklejona do jego nogi, a potem...
Ten piłkarz nie zwykł marnować takich sytuacji, ale tym razem kompletnie zawiódł.
Fetfatzidis. No, już blisko pole karne. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. No i przejęli w ostatniej chwili. To może dać prowadzenie. Nie mógł gorzej wykończyć tej akcji. O czym on myślał?
Koledzy z drużyny długo będą sobie żartować z tej sytuacji.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Precyzyjnie podał w tempo. Trzeba przyznać, że spryt ma dobrą okazję do strzału. Piłka poza boiskiem, rzut rożny.
No, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Dobrze, wbiega na wolne pole. Uderzenie? Pewnie zastanawia się, jak mógł spudłować w tej sytuacji. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Luis Carlos. No i znowu out. No, udało się przejąć. Blisko już do bramki. Dobre przejęcie na skrzydle. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Luis Carlos. Dobre, ofensywne wyjście. Szansa! Tak! Jest bramka! Mamy bramkę! Prowadzą w tym spotkaniu! jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy. A teraz Sanchez. No, kto przejmie tę piłkę? Luis Carlos. W ostatniej chwili przejęli. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerwają grę.
Rodriguez. Pytanie, sędzia przerywa grę. Był faul. Jak zareaguje? Tak, jest żółta kartka za tę nieładną interwencję.
I jeśli chce dokończyć ten mecz, musi bardziej uważać.
Całkowicie zmarnowana sytuacja, szkoda.
Koledzy z drużyny wyraźnie pokazują mu, co myślą o jego decyzji.
No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Zapraszam Państwa na drugą połowę meczu. Będzie strzelał i nie udaje się podwyższyć rezultatu.
Ciągle jedna bramka różnicy to może nie wystarczyć.
Rodriguez. No, może być groźnie. Uwaga, strata i przeciwnik przy piłce. Dobrze, uwolnił się spod... No, będzie gol! Słupek ocalił ich od straty gola. Piłka odbita, wraca na murawę.
Sanchez. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę. Karny! Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Chociaż zgodzisz się, że równie dobrze mógł pokazać czerwoną.
Nie ma gola!
Ależ kapitalnie teraz obronił.
Blisko pole karne, może strzelać. Uderzenie w stronę bramki. Piękna interwencja. Jest rzut rożny, stały fragment. Jak to wykorzystają? Strzela! I piłka po strzale leci obok bramki.
Chyba niedobrze podszedł do tej piłki. Może następnym razem będzie lepiej.
No i sędzia zastosował przywilej korzyści. Rez... Sędzia powinien zatrzymać grę i właśnie to zrobił. A jednak żółta kartka.
Poczekał na przerwę w grze i teraz pokazał mu żółty kartonik.
Kontuzjowany zawodnik musiał zejść z murawy, a mecz zaraz rozpocznie się od rzutu sędziowskiego. No to było ostre wejście. Sędzia ukarał gracza żółtą kartką. Robi się niebezpiecznie. Ajaj, nie rozumiem, co chciał tym osiągnąć.
Zupełnie nieodpowiedzialna decyzja.
Sędzia nie... Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Blisko pole karne. Szansa na oddanie strzału. Dobra wymiana podań. Ależ są doskonale zgrani i bajeczni technicznie. Oddaje strzał. Świetnie interweniuje. Obrona wybija. Będzie rzut rożny.
Oddał strzał głową. No powinien wyrównać.
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Jest okazja, by uderzyć. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. No już blisko pole karne. Pozostało jeszcze dziesięć minut regulaminowego czasu gry. Luis Carlos. Fetfatzidis! Świetnie blokuje ten groźny strzał. Vargas. Piłka trafia do bramkarza. Gra na czas, no i słyszymy gwizdy. Fetfatzidis. Ładnie posłał prostopadle do przodu. Strzela! Końcówka meczu. Przeciwnik nie będzie miał szans na wyrównanie. To oni będą mieli szansę z rzutu rożnego podwyższyć rozmiary zwycięstwa. Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry.
The fourth official has indicated there will be a minimum of four minutes added time.
Dobra pozycja do oddania strzału. Przejęli piłkę, popatrzmy. Nie.